Z piekła do nieba, tak można podsumować mecz z Brytyjkami. Katarzyna Wybiral, przegrywacie 0-1, ostatecznie wygrywacie 2-1. Nic tylko się cieszyć i jest tej radości dużo w waszym obozie.
No pewnie. Według mnie trzeba do końca zachować tą zimną głowę i walczyć do końca dalej. Żeby potem nie było jakiegoś zaskoczenia, że...
Ty byłaś spokojna, cały czas wierzyłaś, że to się dobrze dla was zakończy?
Ja zawsze staram się być spokojna. Tym razem też tak było.
Dlaczego tak trudno wchodziłyście w to spotkanie? Tak długo?
<laughs> Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. To zależy od podejścia każdej z osobna i no po prostu, nie wiem, no nie jestem w stanie powiedzieć tego.
Brytyjki zaskoczyły was? Bo poprzednie dwa mecze gładko przegrały, teraz zagrały chyba najlepszy mecz na tym turnieju.
Myślę, że nie tyle, że zaskoczyły, ale po prostu my nie byłyśmy do tego przygotowane psychicznie, bo faktycznie przegrały te dwa mecze i to dało nam taką świadomość tego, że może są słabsze, może będzie łatwiej i myślę, że właśnie dużo dziewczyn podeszło do tego meczu tak, że to będzie mecz najprostszy ze wszystkich. Tak też grałyśmy turniej wcześniej z nimi, wygrałyśmy 11-0, także to też dało nam jakąś właśnie wizję tego meczu, błędną wizję tego meczu. No i tak myślę, że to przez to.
Co wiesz o Włoszkach, waszym kolejnym przeciwniku?
Wiem na pewno, że będzie to ciężki mecz, że na poprzednich mistrzostwach, w poprzednich latach były naprawdę dobrą drużyną, walczyły o awans praktycznie za każdym razem. I myślę, że trzeba się bardzo dobrze psychicznie podejść do tego meczu, przygotować się i dać z siebie wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.